Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polaków. Drodzy Państwo, witamy Was z twierdzy Wisłoujście w Gdańsku. Ujścia Wisły. Z tyłu za nami widać twierdzę Wisłoujście. Mało znany obiekt muzealny dzisiaj. No, można powiedzieć przepiękny dla tych, którzy lubią fortyfikacje, którzy lubią tego typu zabytki, ale dla nas to ma historyczne znaczenie, ponieważ ta twierdza miała jakieś znaczenie, może nie takie wielkie, ale w czasach drugiej elekcji Stanisława Leszczyńskiego 1733, 34 właściwie, kiedy Stanisław Leszczyński zaraz po wyborze w 1933 roku, 1733, 12 września udaje się do Gdańska i tam, drodzy Państwo, próbuje utrzymać swój tron. Udaje się razem z arcybiskupem gnieźnieńskim prymasem Królestwa Polskiego Teodorem Andrzejem Potockim i oczywiście z orszakiem, z przybocznymi, z innymi osobami. Gdańsk był taką twierdzą. Gdy kiedyś mówiono, że Polska właściwie nie ma systemu obrony i tylko ma dwie twierdze, czyli w Gdańsku Wisłoujście, a właściwie sam Gdańsk i Kamieniec Podolski, to nie wszyscy wierzyli. No, sprawdzili to kilka razy Szwedzi, Rosjanie i rzeczywiście tak było. Drodzy Państwo, gdy przyjrzycie się tutaj otoczeniu, jesteśmy w miejscu takim, byśmy powiedzieli, troszeczkę już poza fortyfikacją. Tam za tą twierdzą jest Wisła, ujście Wisły dzisiejsze, a właściwie można powiedzieć ujście Wisły martwej, ponieważ Prusy przekopały w okolicach chyba Stegny koryto wyprostowały, można powiedzieć, wyprostowali i ono ma zupełnie gdzie indziej dzisiaj ujście, a tu jest martwa Wisła. Znaczenie ma przemysłowe, turystyczne. Pamiętamy okres II wojny światowej, Schleswig-Holstein, bo dalej jest Westerplatte, czyli taki już, można powiedzieć, ostatni bastion obronny, wtedy arsenał, można powiedzieć, punkt kontroli dojścia, czyli Westerplatte jakby zastępowało twierdzę Wisłoujście, bo jest jeszcze dalej wysunięte w kierunku ujścia Wisły. Ale drodzy Państwo, przyjechaliśmy tutaj z żoną, żeby upamiętnić tutaj czas obrony, te lata 1733-34. Zbliża się powoli ta rocznica 300-lecia. Brakuje 8 lat, drodzy Państwo, i właśnie ta ostatnia elekcja, która naszym zdaniem była ostatnią elekcją właściwą. A właściwie można powiedzieć, że to nie była elekcja, tylko to była reasumpcja elekcyjna, ponieważ Stanisław Leszczyński został wybrany. Pamiętamy czasy pierwszych Sasów, czyli Augusta II, który zniósł z tronu księcia Conti, Bourbona po śmierci Sobieskiego, klasyczny uzurpator, fatalnie koronowany z kradzieżą insygniów królewskich August II, wiarołomny, Drodzy Państwo, Konfederacja Warszawska, prymas Radziejowski detronizuje Augusta II. Na to miejsce miał być Sobieski, ale zostają porwani, umieszczeni w Königsteinie, w twierdzy stanu. No i w to miejsce wchodzi Stanisław właściwie na firmament, na pierwszą linię, już nie jako back office, czyli taki deep state ówczesny, Leszczyńscy, którzy byli zawsze doradcami Sobieskich, tylko rzeczywiście Stanisław Leszczyński jako jedyna grafała wchodzi na tron, właściwie wskazuje go palcem Karol XII. No, można powiedzieć, że niezbyt fortunne to królowanie, ponieważ czasy od Sasa do Lasa, podział Rzeczpospolitej na kunktatorów, zdrajców i konfidentów, czyli opcję saską, i na patriotów, drodzy Państwo, ale też z taką domieszką proszwedzkich patriotów, drodzy Państwo, czyli w fatalnej sytuacji znaleźliśmy się. Bitwa pod Połtawą, 1709, no i później mamy Konfederację Tarnogrodzką i Sejm Niemy 1 lutego 1717, kiedy Polacy już niewiele mieli do powiedzenia i właściwie zgodzili się na protektorat rosyjski Piotra I. Drodzy Państwo. Ale było to wybudzenie po śmierci Augusta II. Polacy próbowali zdobyć się, wyrwać się na niepodległość. Stanisław Leszczyński był wówczas już teściem Ludwika XV, ponieważ Maria Leszczyńska w 1725 roku wychodzi za mąż za Ludwika XV i król mieszka w Chambord. I drodzy Państwo, w takim przepięknym pałacu nad Loarą, ale w przebraniu przedostaje się, to znaczy to pierwsze królowanie go zobowiązywało. Nie okazał się w żadnym przypadku ani tchórzem, ani kunktatorem, bo pod karą śmierci tu się przemieścił, bo Leszczyńscy byli ścigani, prześladowani. I drodzy Państwo, no i rzeczywiście wygrywa zdecydowanie tą elekcję. 13 tysięcy szlachty opowiada się za Leszczyńskim, 200 osób zdrajców opowiada się za Augustem III Sasem. No, Anna Iwanowna tutaj na podstawie traktatu Lewandwolda Trzech Czarnych Orłów z 1732 wkracza do Polski, Sasi też. No i właściwie wszyscy zmierzają do Gdańska, bo kto zdobędzie Gdańsk i zdobędzie, znaczy pokona Gdańsk i uwięzi Stanisława Leszczyńskiego, ten będzie panował w Polsce. No, Stanisław był tutaj w Gdańsku 145 dni. Drodzy Państwo, ucieka do Królewca przez Kwidzyń i potem staje księciem Lotaryngii i Bar. No tak, można tak powiedzieć. Drodzy Państwo, ta twierdza oczywiście tutaj zasłynęła z tej walki desantu francuskiego, który wija Kopenhaga tak dwukrotnie. Raz przybył, potem odjechał do Kopenhagi, znowu przybył z ambasadorem Plélo, który tutaj ma ulicę Plélo, ma pomnik, drodzy Państwo, i wspierał tych, którzy mieli dać odsiecz Stanisławowi. Szwecja zachowała się wtedy neutralnie, zbyt neutralnie.
Drodzy Państwo, tak czy owak Leszczyński abdykuje w 1736 roku i można powiedzieć, że finis regni Poloniae. Wtedy się zdarzyło. To, co było później, czyli panowanie Augusta III, później Poniatowski za wskazaniem palcem carycy Katarzyny już II. Drodzy Państwo, no to właściwie to już tylko agonia, można powiedzieć, Rzeczypospolitej z takim lekkim, no powiedzmy, wzlotem Sejmu Wielkiego Czteroletniego, który no, pokazał siłę, można powiedzieć, siłę ducha, siłę, drodzy Państwo, mądrości, tak? Siłę intelektualną, ale mogli sobie, tak się z perspektywy czasu pokazuje to, co dzisiaj robią niektórzy, mogli sobie tylko ustalić pewne, uchwalić, drodzy Państwo, nawet może i pobalować, poświętować. Dzisiaj byśmy powiedzieli taki próżny lament bezsilnego, tak? Dzisiaj na przykład zamienia się to w gęgownię, ale bez, drodzy Państwo, jakiejś mądrej koncepcji, no, na niewiele się to zda, naszym zdaniem. Oczywiście nie chcemy narzekać na te czasy Stanisława Poniatowskiego, ponieważ koncepcja wybrania króla już konkretnego z monarchią dziedziczną, czy właściwie z dziedziczną dynastią, bo tak trzeba powiedzieć dokładnie. Jak ktoś dobrze się wczyta w Konstytucję 3 maja, to widzi, że tam jest dziedziczna dynastia, a nie dziedziczne konkretne, po prostu konkretna osoba. Oczywiście wskazana jest palcem Fryderyk August Saski i Nepomucena. Oni umierają, drodzy Państwo, i właściwie w 1843 roku już jest taki konkretny, można powiedzieć legitymistyczny upadek Polski. No niektórzy jeszcze uważają, że Romanowowie ciągnęli Królestwo Polskie, ale znowu zabójstwo z 16 na 17 lipca, 16 na 17 lipca 1918 roku w Jekaterynburgu też kończy finis Poloniae tego regnum w Unii Personalnej z Rosją, drodzy Państwo. Tak czy owak, 16 lipca 2016 roku my z żoną zostaliśmy obrani jako królowie elekt, czyli jesteśmy parą królewską in spe i powoli zaczynamy informować o tym, można powiedzieć, te czynniki, które o tym powinny wiedzieć, czyli episkopat polski, biskupów, władze świeckie i innych. Drodzy Państwo, was też niniejszym informujemy. Były 3 zapowiedzi i nie robimy tego szybko, ponieważ mija już 9 lat i czas najwyższy, żeby para królewska in spe albo stała się parą królewską, albo po prostu, żeby <laughs> niech to będzie tak, jak jest, tak można by powiedzieć, ale to do niczego dobrego nie prowadzi. W międzyczasie jakby siła Boża powoduje, że ta trzecia RP się jak góra lodowa roztapia i mamy wrażenie, że ona jakby na życzenie Pana Boga, Jezusa Chrystusa Króla Polski, ona się roztapia.
I w tym jest nadzieja z naszego punktu widzenia, oczywiście dla polskich Polaków nieświadomych, że ta władza topnieje z dnia na dzień, ona może zniknąć, tak jak 16-17 września 1939 roku, no, ta władza wyemigrowała, uciekła z Polski i zostawiła Polaków jako bezpaństwowców, tak można powiedzieć. Tak? No bo co to jest rząd na uchodźstwie, prezydent na uchodźstwie, kiedy tu Polacy zostali pod obcą okupacją i zaczęły się mordy, eksterminacje, Piaśnice, Szpęgawski, Stutthofy, Auschwitz i tak dalej, i tak dalej. Więc stąd też, drodzy Państwo, nie pierwszy raz jesteśmy w tym miejscu, ale w samej twierdzy dzisiaj zwiedziliśmy ją pierwszy raz i rzeczywiście robi wrażenie. Rozmawialiśmy z dyrektorem. Pamięć jest, bo oczywiście tutaj jeszcze pamięć sięga czasów wojny trzydziestoletniej, czy sięga czasów, drodzy Państwo, wojny napoleońskich. No i oczywiście obrony tronu króla Stanisława Leszczyńskiego, który tu osobiście prawdopodobnie nie był, a jeżeli był, to tylko wizytował, ponieważ generalnie funkcjonował w Gdańsku i w Sopocie, tak można powiedzieć. Przesuwał się im, ostrzał był dalszy, tym przesuwał się głębiej, ale doszedł do wniosku, że to nie ma sensu i 27 czerwca 1734 roku ucieka łódką, drodzy Państwo, poprzez Kwidzyń do Królewca. Gdańsk kapituluje, ale ten moment, drodzy Państwo, kiedy gdańszczanie bronili 145 dni tronu króla Stanisława Leszczyńskiego, jest nie do zapomnienia. I my tutaj przyjechaliśmy uświetnić to i oddać hołd mieszkańcom Gdańska, którzy pamiętają o tym. Jednocześnie wydaje się, że serce królestwa wówczas według Stanisława Leszczyńskiego biło w Gdańsku i Gdańsk jako miasto królewskie do dzisiaj chyba zachowało ten nimb królewskości, chociaż świadomość jest no, taka, jaka jest, nie będziemy jej oceniać. Ale generalnie miasto zostawiło sobie ten nimb królewskości w heraldyce, w herbach, w wielu miejscach, gdzie ta heraldyka królewska tutaj jest widoczna i funkcjonuje. Tutaj spektakularną taką architekturą czy budowlą jest Kaplica Królewska Sobieskich przy Kościele Mariackim w Gdańsku, drodzy Państwo. I pewnie jeszcze wiele takich obiektów królewskich. I miasto, mamy wrażenie, że zasługuje na to miano w pełni królewskie, a jednocześnie być może tutaj bije serce Królewskiej Rzeczpospolitej, królewskiej naszej ojczyzny, drodzy Państwo. My jesteśmy, jak to mówiła Konopnicka, królewski szczep piastowy. I chcielibyśmy, żebyście niektórzy zastanowili się, czy chcecie, żeby wasze serce biło w demokratyczny szczep piastowy, czy żeby serce biło w formule królewski szczep piastowy. Zapraszamy tutaj do Wisłoujścia, niedaleko jest Westerplatte, można połączyć. Z reguły jak się na Westerplatte jedzie, to się mija Wisłoujście, nie wiadomo dlaczego. Jest to piękny obiekt muzealny, budzący nostalgię, wrażenie z czasów potężnej floty Rzeczpospolitej za czasów jeszcze, drodzy Państwo, Wazów, tak? To są czasy Bitwy Oliwskiej 1627 i tej wojny trzydziestoletniej, która dotyczyła tu stricte Pomorza, czasy hetmana Stanisława Koniecpolskiego. I warto sobie przypomnieć najświetniejsze czasy morskie, drodzy Państwo, Najjaśniejszej Rzeczpospolitej, Królestwa Polskiego. Ale my oczywiście jakby lobbujemy za tym, żeby uświadomić sobie, że tutaj właściwie kończy się okres najświetniejszych czasów Rzeczpospolitej, czyli koniec tej Rzeczpospolitej XV, XVI, XVII wiecznej, XVIII, kiedy Stanisław Leszczyński abdykuje. Jeszcze taki wątek poruszymy, kiedy Kazimierz Jagiellończyk odzyskuje po chyba 150-letniej niewoli, bo 1308 rok, pamiętamy, rzeź Gdańszczan, a jest potem rok 1463, kiedy inkorporuje Kazimierz Jagiellończyk po wojnie siedmioletniej, po wojnie trzynastoletniej, przepraszamy, inkorporuje Gdańsk i wtedy stawia dwa warunki Gdańskowi tej inkorporacji. Powiedział najpierw, że zmniejszam wam czterokrotnie podatki, no to wiadomo, że był aplauz. Inne dał przywileje, ale jednocześnie w zamian zażądał odbudowy Zamku Królewskiego na miejscu zamków książęcych, czyli Świętopełka i Mszczujów i innych tutaj, drodzy Państwo, którzy tu funkcjonowali, to byli wielcy książęta gdańscy. Świętopełek Wielki to był wielki władca, nadał lokację miastu Gdańsk. Drodzy Państwo, no i czterodniowy pobyt króla tutaj miał być finansowany przez władze miasta Gdańska. No do dzisiaj nie zrealizowano, czyli Gdańsk zyskał dużo przywilejów królewskich, chociaż był krnąbrny, pamiętamy czasy Batorego, ale już czasy Stanisława Leszczyńskiego, kiedy właśnie tutaj bronił króla. Czyli Gdańsk był bardzo prokrólewski po tych 150 latach niewoli krzyżackiej, dostał w kość, ale nie dotrzymał tej obietnicy i do dzisiaj nie ma odbudowanego Zamku Królewskiego Książęcego. Poznań to zrozumiał, tak? Inne miasta powoli rozumieją, że bez odbudowy tutaj, kiedy król zagwarantował w tych przywilejach Kazimierz Jagiellończyk, a Gdańsk się sprzeniewierzył, dobrze nie będzie dla miasta. Więc my tutaj ponawiamy tą prośbę, chętnie zmniejszymy obciążenia, które nakłada Bolszewia na Gdańsk czterokrotnie. W każdym razie no, podtrzymujemy to diktum Kazimierza Jagiellończyka, króla, żeby Gdańsk odbudował na miejscu grodziska piastowskiego, książęcego, książąt gdańskich. Drodzy Państwo, odbudował zamek królewski, to znaczy porządne miasto królewskie powinno mieć siedzibę dla króla, a Gdańsk na pewno zasługuje na siedzibę królewską, być może na stolicę nawet królewską. Problem polegał na tym, że myśmy tę stolicę umiejscawiali na południu, czyli Kraków, później Warszawa i Gdańsk zawsze był ofiarą intryg, różnych spisków, które tutaj masonerii w tej chwili, drodzy Państwo, która tutaj rzeźbiła swoje, a Gdańsk daje w tej chwili Bolszewi 1/10, a może i nawet jedną, powiedzmy ósmą, siódmą czy piątą dochodów.
Z Bałtyku, z morzy, z dróg morskich, z dróg handlowych da się żyć. Więc, drodzy Państwo, wypadałoby się, my się zastanawiamy nad tym, gdzie bije serce Królestwa Polskiego i powoli dochodzimy do wniosku, że być może w Gdańsku, ale dopóki, czy dopóty Gdańsk nie ogarnie się i nie rehabilituje, w jakimś sensie nobilituje kaplicy królewskiej, która powinna funkcjonować nie w jedną mszą w języku angielskim tygodniowo, ale i w mszach po polsku, i w rycie łacińskim, ale szczególnie po polsku, drodzy Państwo. I jeżeli się nie ogarnie w tym charakterze królewskim, nie odbuduje Zamku Królewskiego, no to powiemy do władz miasta, dzisiaj tutaj z Wisłoujścia, że no, może mogą znowu przyjść czarne czasy dla Gdańszczan i dla Gdańska. I dlatego trzeba się tutaj określić, zastanowić, tak? My nie będziemy nic narzucać, nie będziemy nikogo przymuszać. Jeżeli ktoś tu zapuścił korzenie, to musi wiedzieć, że nic nie trwa wiecznie, a żeby było wieczne, musi być królewskie. W tym charyzmacie też katolickim, chrześcijańskim Chrystusa Króla Polski. Ale to jest jakby dygresja. Natomiast oczywiście z chrześcijańskim królem ziemskim tutaj, ale z tym nimbem siedziby królewskiej, gdzie król powinien tu przebywać, naszym zdaniem, co najmniej kilka tygodni, jak nie cały czas w roku. Naszym zdaniem, nad tym się zastanawiamy i apelujemy do Gdańszczan, żeby przygotowali ten stolec królewski, bo to nie działa tak, że ktoś siłą będzie narzucał królewskość i, drodzy Państwo, nie. Najpierw miasto musi się ogarnąć, musi się zastanowić nad swoim charakterem, czy dalej chce wspierać, popierać tą demokrację liberalną, czy jednak czas najwyższy przygotować się tutaj na przyjście króla, czy powrót króla. Dajemy pod rozwagę. I kończymy. Laudetur Jezus Chrystus Rex. Niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z Panem Bogiem.